Hejo! Dzisiaj znowu zaczniemy, poprowadzimy naszą wirtualną ciężarówkę. Znowu dzisiaj nikogo z nami nie ma. A! Że... Chwila. Problem techniczny. Dobra. Jedziemy. Jedź. Jest, udało się. Dobra, właśnie wracaliśmy z Anglii. Nie wstawię filmiku, ja chyba nie wiem. Tak. Chwila. Jedziemy ciężarówką ponad 70. Mody może będziecie mieli w opisie do filmu. I z nami dzisiaj nikogo nie ma. Szkoda. Myślałem, że Mariusz dzisiaj z nami nagra. Możliwe, że dzisiaj jeszcze będzie ten filmik. Ale nie wiem, czy mi czas na to pozwoli. Głupio się gra bez kierownicy. Ale jaką będę miał kierownicę? Logitech G27. Nie możemy puszczać radyjka, bo mi jeszcze Radio Z nie dało pozwolenia. No, to nie jest oryginalna mapa. No, ja nie jeżdżę profesjonalnie, bo mi się nie chce. Więc chcecie zobaczyć profesjonalną jazdę, wbijajcie na kanał wujka Bohuna. Tam wszystko będzie.
Sorki. Nie róbcie tego. W rzeczywistości i w tej grze też. Ale ja się śpieszę, więc muszę jechać jak najszybciej. Nawet 90. O, mogę jechać 100, ale moja ciężarówka mi na to nie pozwoli. Nie. Muszę skręcić tutaj, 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 tutaj. O, jest. No jedź ty Fordzie, jak nienawidzę Fordów. Fordy są złe. Dla mnie są złe, dla was mogą być dobre. Ale o gustach się nie dyskutuje. <laughs> Długo jest. Chwila. Czy to jest? Nie wiem, czemu tutaj zjeżdżam. Chcę wykończyć moją Scania, nie zatankuję ani razu. I zobaczymy, jak szybko dednie na ulicę. Mamy jeszcze więcej niż połowę zbiornika. A przez granicę przejeżdżam. Ale są pro.
Mogę grać w gry Euro Truck, to już wiecie. GTA 5 jak wyjdzie. W co ja jeszcze mogę? Symulatory, różne farmy, ale w 13 nie mogę, bo nie mam oryginalnych. W 11 możecie liczyć na multiplayer bardzo często. Filmiki do końca wakacji nie będą wrzucane regularnie, więc a ja nie będę miał już, jak wrócimy do szkoły, to będę nagrywał po 3 filmiki i wstawiał je codziennie. Po 15 minut, bo jeśli nie mam pozwolenia od YouTube'a. Jedzie stary rolnik. Jedzie stary rolnik, rolnik, rolnik. Dobra. Wyłączamy tą grę. I nie wiem, co robimy. No, używam... Mogę wam powiedzieć, jakiej klawiatury używam. Z jakiej firmy? Tracer. Tracer. Z firmy Tracer. O, znowu jeszcze się nie zapisało ani razu. Razy dowiedziałam. Teraz zagrałem najtrudniejszą grę na świecie. Coś tu powinienem mieć ją.
Moje kolano. O, jest. Od razu ściszę ten program chyba, bo jest już ściszony. Jest. Nie, nie, nie jest czy nie? Nie jest. Ale nie wiem, czemu dźwięk nie leci. Pogłośnie to. No, najprostszy level. Ale nie zawsze mi się go udaje przejść. Najtrudniejszy level. O jak? Dobra. Lol, zapomniałem. Myślę, że mogę mieć nieczysty głos. I ten mikrofon mi pozbywa. Zmienia mój głos. Takiego nie mam w rzeczywistości. <gasps> Ale byłem pro. Chodźcie na MPG 4000 MR Mist. Piszcie MR MPG 4044. Jak chcecie profesjonalną grę tutaj.
Nie, fuck. Mam pomysł. Tamte levele przechodziłem bez trudności. No te nie jest dla mnie najtrudniejsze. Znaczy szybsza wersja tego. Nie. Może już muszę kończyć nagrywać.